Nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Znamy to dobrze, siostry i bracia. Trudno przecenić znaczenie Bożego Słowa dla naszej wiary. Słowo Boże jest potrzebne dla naszej duszy, tak jak chleb, tak jak woda, tak jak powietrze dla naszego ciała. Przez Słowo poznajemy Boga, na Słowie budujemy wiarę. Jednocześnie wiele osób przeżywa pewnego rodzaju rozdarcie związane z Bożym Słowem, bo z jednej strony w sposób oczywisty doceniają oni znaczenie i ważność Bożego Słowa, ale z drugiej strony mają szereg obaw i niepewności związanych z tym, że mają tak sami osobiście czytać, modlić się Bożym Słowem. Nie bardzo wiedzą, jak się za to zabrać, rodzą się obawy, może wymyślę jakąś herezję, może pobłądzę. Czasem może nie ma tych obaw, ale jest zderzenie się z takim doświadczeniem braku owocu. Czytam, nic nie rozumiem, zniechęcam się. Chciałbym na progu tygodnia biblijnego próbować przynajmniej rozwiać niektóre obawy, a zachęcić nas wszystkich do tego, byśmy czytali Boże Słowo, byśmy modlili się Bożym Słowem. Chciałbym jednocześnie pokazać pewną prostą metodę, a jednocześnie ukazać pewien podstawowy klucz podejścia do Bożego Słowa. Najpierw, siostry i bracia, nie bójmy się herezji. Tego, że wymyślimy herezję, czytając Boże Słowo. Podstawą herezji wszelkiej nie jest czytanie Bożego Słowa. Podstawą każdej herezji jest ludzka pycha. Gdy będzie w nas pokora, gdy będzie w nas miłość do Kościoła, to nawet jeśli dojdziemy do jakichś błędów, do jakichś nieprawomyślnych wniosków, to szybko i bezboleśnie się z nimi rozstaniemy. Pokora i miłość nas zabezpieczy. Nie bójmy się czytania Pisma Świętego, bójmy się pychy, bójmy się zakochania w sobie samym. Czytanie Pisma Świętego, to mówię teraz na zachętę, jest najprostszym spotkaniem z Bogiem. Jeśli ktoś pragnie spotkać Boga, to niech sięga po Słowo Boże.
Miejmy przekonanie, że gdy z wiarą otwieramy Księgę Pisma Świętego, to nie tylko czytamy o Bogu, ale z tym Bogiem prawdziwie się spotykamy. I tu jest sedno i klucz wszystkiego. Bo często ludzkie podejście do Pisma Świętego jest w takim układzie. Ja, mój rozum i strony Biblii, traktowane jako swego rodzaju instrukcja obsługi Pana Boga, instrukcja, którą trzeba rozgryźć, jak instrukcję składania mebli w Ikei. Otóż nic bardziej błędnego. To nie jest trójkąt. Ty, twój rozum i Biblia, ale czworokąt. Ty, twój rozum, Biblia i sam Bóg. O tym jest dzisiejsza Ewangelia. Zobaczcie, siostry i bracia, apostołowie byli wychowani na Bożym Słowie. Oni w każdym synagogalnym, sobotnim, szabatowym nabożeństwie, spotkaniu słuchali Bożego Słowa, znali Boże Słowo, ale byli zamknięci w trójkącie. Oni, ich ludzki, z natury słaby rozum i Pismo Święte. I przyszedł zmartwychwstały, przyszedł Jezus i mówi Biblia, wtedy oświecił ich umysł, aby rozumieli Pisma. Patrzcie, jak trójkąt rozszerza się i zmienia się w czworokąt. Dochodzi Bóg ze swoim światłem. To jest istota. To jest klucz. Gdy czytasz Biblię, zapraszaj nieustająco Boga do siebie. Gdy czytasz Biblię z wiarą, ufaj, że On, Bóg, jest przy tobie. Przychodzi, by oświecić twój umysł. To jest klucz, to jest fundament. Ale potrzebujesz jeszcze metody, czyli sposobu budowania na tym fundamencie. Dużo jest różnych metod. Pokażę teraz, innym przypomnę pewnie jedną z nich, bardzo prostą, a jednocześnie owocną. Jest bardzo prosta, bo wystarczy zapamiętać trzy słowa, by mieć ją w jednym palcu. A zatem, bracie, siostro, zdradzam tę metodę. Weź do ręki Pismo Święte, wycisz się, skup swoje myśli i pomódl się, przywołując do siebie Boga i prosząc o Jego światło. I po takim wstępie otwórz Pismo Święte, najlepiej na początek Ewangelię i zacznij czytać. Po prostu zacznij czytać. Czytaj to pierwsze słowo, które powinieneś zapamiętać. Czytaj ze świadomością, co czytasz, czyli że czytasz słowo Boga skierowane do ciebie.
A gdy będziesz czytał, to uważaj na swoje wewnętrzne odczucia, poruszenia, reakcje. Gdy jakiś fragment, zdanie, werset, pół zdania, trzy słowa, słowo, nawet jedno, zatrzyma twoją uwagę, zaciekawi cię, zachwyci jakoś, ujmie swoją mądrością czy pięknem, albo wzbudzi twój opór, różne to mogą być reakcje, zatrzymaj się. Zatrzymaj się przy tym fragmencie. Zakończ czytanie. Choćby to było w 10. sekundzie. Zatrzymaj się i zacznij to powtarzać. Zacznij ten fragment czytać drugi raz, trzeci, czwarty, piąty. Jest krótki, za siódmym czy ósmym razem będziesz mógł pewnie powtarzać to w pamięci, więc powtarzaj w pamięci. Możesz zamknąć oczy i pozwolić być sobie z tym słowem. Niech to słowo będzie w twoim rozumie, w twojej pamięci, w twoim sercu. Smakuj to słowo, bądź z nim, powtarzaj. Właśnie, powtarzaj. To jest to drugie słowo i drugi etap, który powinieneś zapamiętać. Drugi krok naszej metody. Powtarzaj. Zwyczajnie powtarzaj. Bądź ze słowem. A gdy już nasycisz się tym powtarzaniem, to zacznij mówić. Odpowiedzieć Panu Bogu, odpowiadaj Panu Bogu na to, co On powiedział do ciebie. Do tej pory to On mówił, ty czytałeś Jego słowo, ty zatrzymałeś się przy Jego słowie, które uznałeś za szczególnie ważne dla ciebie. Skoncentrowałeś swoją uwagę na tym słowie, a teraz odpowiedz. Teraz ty mów. Módl się własnymi słowami na to, co usłyszałeś przed chwilą. Mów to trzecie słowo, które powinieneś zapamiętać i trzeci krok metody. I to wszystko. Czytaj, powtarzaj, mów. A jak masz jeszcze trochę czasu, to znowu czytaj dalej, powtarzaj i mów. W praktyce może to wyglądać w ten sposób. Ja będę mówił teraz oczywiście głośno, ale ta nasza modlitwa najczęściej będzie w ciszy, w myśli. Zaczynam pierwszy etap, czytam. Dzisiejsze czytanie, pierwsze. Bóg naszych ojców, Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba, wsławił sługę swego Jezusa. Wy jednak wydaliście go i zaparliście się go przed Piłatem, gdy postanowił go uwolnić. Zaparliście się świętego i sprawiedliwego, a wyprosiliście ułaskawienie dla zabójcy. Zabiliście dawcę życia. I może to kogoś poruszy. Zabiliście dawcę życia. Zabiliście dawcę życia. Nie czytaj już dalej.
Koncentruję się na tym, zatrzymuję się i powtarzam. Zabiliście dawcę życia. Zostajemy z tym słowem po to, by pozwolić sobie być z tym słowem, być z Bogiem, który to słowo przynosi. Zabiliście dawcę życia, dawca życia, dawca życia, dawca życia. I potem niech z tego słowa, z tego powtarzania wypłynie Twoje mówienie, Twoja modlitwa. Jaka? Każdy jest inny i każda modlitwa będzie inna. Możesz powiedzieć znowu w ciszy, nie musisz mówić głośno. Dziękuję Ci, że jesteś dawcą życia. Albo dziękuję Ci za moje życie, albo dziękuję Ci za życie moich dzieci, moich wnuków. Albo proszę Cię, żeby moje życie było dobre i prawe. Albo daj życie choremu czy umierającemu. Różna to może być modlitwa, bo będzie to Twoja modlitwa, osobista, spontaniczna modlitwa, która jest takim odbiciem tego, co Bóg do Ciebie powiedział i tego, jak Ty to zrozumiałeś. Zajmie Ci to 5 minut, 10, 15. Na pewno przyjdzie do Ciebie jako owoc takiej modlitwy bogactwo poznania i zrozumienia Pana Boga, ale to, co jest najcenniejsze, to sam fakt spotkania z Bogiem. Spędziłeś ten czas z Bogiem, w Jego bliskości. Doświadczyłeś Jego łaski, oświecenia. Czytaj, powtarzaj, mów. Czytaj, powtarzaj, mów. To jest oczywiście pewien skrót. Zapewne rodzą się różne pytania co do tej metody. Możesz znaleźć odpowiedzi na te pytania, sięgając po kartkę, która leży na stoliku za ławkami. Tę samą kartkę możesz znaleźć na stronie internetowej parafii, także w wersji dużo rozszerzonej. Jest tam też wideo. Jak ktoś chce, niech czyta, jak ktoś chce, niech ogląda, ale niech każdy z nas uczy się, jak czytać Boże Słowo, jak modlić się Bożym Słowem. Czytaj, powtarzaj, mów. Niech serce pała w nas, gdy Bóg będzie rozmawiał z nami i sam Pisma nam wyjaśniał. Czytaj, powtarzaj i mów do Niego. Amen.